W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, każdy mój dzień to wielki dar od Ciebie, za który dziękuję Ci z całej duszy. Wiem, że tylko w Tobie jest moje szczęście. Z Tobą dam radę każdemu wyzwaniu. Proszę, ześlij na mnie Ducha Świętego, by wspomagał mnie na życiowej drodze, by pomagał mi w przeciwnościach i chronił mnie do końca mych dni. Duchu Święty, wielbię Ciebie całym sercem. Proszę, czuwaj przy mnie każdego dnia. Bądź moim światłem, dzięki któremu nauczę się patrzeć na świat przez pryzmat Ewangelii. Błagam, niech Twoja wielka moc pomoże mi, gdy zacznie ciążyć mi stres, gdy nadejdą złe dni, gdy dopadnie mnie smutek i zmęczenie. Duchu Święty, błagam, niech Twe cudowne dary pozwolą mi przezwyciężyć wszystko to, co trudne. Niech napełnią mnie radością i wdzięcznością każdego ranka, gdy Pan Bóg pozwoli mi otworzyć oczy ze snu. Proszę, niech Twoja siła pomoże mi wypełniać życiowe obowiązki i żyć w pokoju serca. Bardzo ufam w Twoją pomoc. Ty możesz wszystko. Ojcze w niebie, dziękuję Ci, że napełniasz moje serce kojącym uczuciem miłości, że błogosławisz mnie obecnością Ducha Świętego. Proszę, pozwól Mu być ze mną na wieki, prowadzić mnie ku Tobie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!